Rozwiążemy za chwilę dwa zadania. W pierwszym będziemy musieli policzyć wartość funkcji wykładniczej, a w drugim sprawdzić, czy podany punkt należy do funkcji wykładniczej. Ale przypomnijmy najpierw, co to była funkcja wykładnicza. Funkcja wykładnicza to jest taka, która ma wykładnik, jak sama nazwa wskazuje, prawda? A co to był wykładnik? Wykładnik to była potęga. Właściwie to, zobacz, to całość to jest potęga i tutaj a to jest podstawa potęgi, a x to jest właśnie wykładnik potęgi. Dlatego funkcja nazywa się funkcją wykładniczą. Gdzie a jest, zobacz, dowolną liczbą rzeczywistą dodatnią z wyłączeniem jedynki, natomiast x może być dowolną liczbą rzeczywistą. I wykres takiej funkcji wykładniczej rysowaliśmy w oddzielnym filmie, ale przypomnę, że wyglądał on w ten sposób. Tak? Czyli na przykład jak była funkcja f od x równa się dwa do potęgi x, to była to funkcja rosnąca, która przyjmuje tylko i wyłącznie wartości dodatnie. Przejdźmy zatem do pierwszego zadania, które brzmi tak. Oblicz wartości funkcji f dla xów należących do zbioru minus cztery, minus trzy, minus jedna druga, jedna druga, trzy i cztery. Ok, naszym zadaniem jest obliczyć wartości funkcji. Wartości funkcji to przypominam, że to są albo y, albo f od x. Czyli o to nas pytają. I widzimy, że funkcja wygląda w ten sposób. F od x równa się cztery do potęgi x, więc naszym zadaniem jest po prostu w miejsce tego x tutaj podstawić kolejno nasze argumenty, w miejsce tego x tutaj. Tak i będziemy po kolei podstawiać minus cztery, minus trzy i tak dalej. No dobra, no to zaczynamy po kolei. Zacznijmy od obliczenia wartości funkcji dla argumentu minus cztery, czyli zapisujemy sobie to tak, że liczę f od minus czwórki. To oznacza, że po prostu liczę wartość funkcji dla minus czwórki, dla pierwszego argumentu w naszym zbiorze. No i podstawiam cztery do potęgi minus czwartej równa się. I teraz tak, trzeba sobie właśnie przypomnieć, jeśli chodzi o funkcję wykładniczą, to koniecznie trzeba umieć działania na potęgach. Czyli co, co, co oznaczało, że minus był w wykładniku? Minus w wykładniku robił nam odwrotność, odwracał podstawę, czyli to była jedna czwarta, tak, no bo minus odwraca nam podstawę potęgi i teraz całość bierzemy do potęgi czwartej. No a jedną czwartą jak podniesiemy do potęgi czwartej, no to tak, mamy jeden do potęgi czwartej, czyli to jest jeden. No i cztery do potęgi czwartej to jest dwieście pięćdziesiąt sześć. No i to jest wynik. To jest wartość funkcji dla argumentu minus cztery. No i to samo robimy z pozostałymi szybko, czyli mamy f od minus trzy, czyli w miejsce x do wzoru funkcji podstawiam właśnie tą minus trójkę i mam cztery do potęgi minus trzeciej. Znowu minus w wykładniku odwraca nam podstawę potęgi i jest jedna czwarta do potęgi trzeciej. No i potęgujemy jeden do trzeciej, czyli jeden.
No i cztery do trzeciej, czyli sześćdziesiąt cztery. Dalej mamy mm, minus jedną drugą. Ok, czyli wartość funkcji dla argumentu minus jedna druga. I znowu po prostu w miejsce x podstawiam tym razem minus jedną drugą i mamy tak, cztery do potęgi minus jedna druga. I teraz uwaga, bo w wykładniku mamy nie tylko minus, ale ułamek również, tak? I więc trzeba właśnie sobie przypomnieć, co się działo, jak był też ułamek w wykładniku. Ale zajmijmy się najpierw tym minusem. Minus w wykładniku, tak samo jak wcześniej, odwraca nam tą czwórkę, czyli mamy jedną czwartą do potęgi jednej drugiej. Minus już znika, no bo już minus spełnił swoją funkcję, czyli, czyli odwrócił nam podstawę potęgi. I teraz co robił ułamek w wykładniku? Ułamek w wykładniku robił pierwiastek. Czyli mam pierwiastek drugiego stopnia, ponieważ mamy mm, tutaj dwójkę w mianowniku, tak? Czyli mianownik wykładnika to jest stopień pierwiastka. No i pierwiastek z jednej czwartej, pierwiastkuje jedynkę, to jest jeden, pierwiastek z czterech to jest dwa. Dobrze, policzymy teraz wartość funkcji dla jednej drugiej. Zrobimy sobie więcej miejsca, no i obliczamy. F od jednej drugiej teraz. F od jednej drugiej, w miejsce x do wzoru podstawiam jedną drugą i mam cztery do potęgi jednej drugiej. Tutaj już nie mam minusa, prawda, czyli nie odwracam podstawy potęgi, tylko od razu pierwiastkuję, prawda, bo wykładnik, bo ułamek w wykładniku robi pierwiastek, czyli mam pierwiastek drugiego stopnia, czyli zwykły pierwiastek kwadratowy, nie piszę tutaj tej dwójki, z czterech. No to jest dwa. Dalej mamy jeszcze f od trzech, wartość funkcji dla trójki, czyli cztery do potęgi trzeciej. No to jest po prostu sześćdziesiąt cztery. No i ostatni argument f od czterech, czyli to jest cztery do potęgi czwartej, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć. Tak, no i zobacz, mamy policzone mm, wartości dla każdego argumentu. Jak my to zrobiliśmy? Zobacz.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.